Ostatnie metry.
To już jest ten moment, obie strony najgłośniej jak tylko się da i wielka rozgrzewka przed tym, co jutro na rynku głównym, co dzisiaj wieczorem w biegu nocnym. Co tak cicho, Kraków?
Albert Tonui przed Hilary Kimayo. Miejsce trzecie Adam Czerwiński.
Trzy minuty i kilometr.
Mamy zatem trójeczkę najszybszych zawodników już na mecie. No a walka trwa, czwarty na mecie, już za chwilę mamy to.
A Albert Kipkorir Tonui z numerem trzecim, który jako pierwszy dotarł do mety, no to już nazwisko doskonale znane w Krakowie, przecież on wygrał między innymi w ubiegłym roku bieg nocny w Krakowie na dziesięć kilometrów wynikiem dwadzieścia dziewięć trzydzieści siedem. Tak szybko było w ubiegłym roku. Ciekawe, jak będzie tym razem, a my cały czas czekamy na najszybszą z pań, bo to powinno też wydarzyć się już za chwilę. Bardzo zmęczeni zawodnicy docierają do mety, no ale nic dziwnego, tutaj na to cztery dwieście to jest taka praca właściwie na granicy beztlenowej. Mateusz, ty biega, biegasz więcej, wiesz więcej o tym, jak to wygląda, ale sądzę, że do piątki właśnie tak to mniej więcej się prezentuje. Tutaj trzeba trochę dać serducha, trochę trzeba się zakwasić.
Zdecydowanie, ja znam ten ból, który, którzy mają zawodnicy za linią mety, kiedy jest ciężko złapać oddech, kiedy wszystko boli. Ten ból to typowy ból średniodystansowca niestety. Ale już za linią mety odpoczynek, regeneracja
Moi drodzy, sama strona tramwajowa najgłośniej jak tylko się da! Sama strona trawiasta! I teraz obie strony, wielki aplauz, bo dobiega do mety najszybsza z pań. Valentine Chebet, reprezentantka Kenii, czternaście minut i pięć sekund. To jej czas. Urodzona w dziewięćdziesiątym siódmym roku Chebet wyprzedziła drugą, dobiegającą w tej chwili do mety Swiatłanę Sanko.
z Grudziądza. Paweł.
No ale już robi nam się coraz gęściej, robi nam się coraz więcej zawodników, zawodniczek na ostatniej prostej, zatem zachęcamy do kibicowania i dopingowania.
Ale technika biegowa na finiszu naprawdę imponująca, bo to dociera w tej chwili Paulina Gaj. czternaście pięćdziesiąt pięć to też, to też jest doskonałe bieganie. Mamy więc trzy najszybsze panie już z nami. A ja się zastanawiam, czy Adaś Czerwiński gdzieś tutaj jeszcze jest, czy już odpoczywa kawałek dalej. Jeżeli jesteś, Adam, no to wpadnij, pogadamy chwilę. Oczekując na kolejnych zawodników. Tu będzie coraz tłoczniej i w ogóle chcieliśmy wam z Mateuszem podziękować, bo ja przyznam szczerze, dawno tak entuzjastycznej widowni na biegach ulicznych nie miałem przyjemności e, podziwiać.
No, do mety biegnie, zmierza również Grzegorz Cudoł. Kiedyś doskonały chociaż teraz doskonały biegacz, jak widać chyba pacemaker jednocześnie. Partner jak najbardziej Z I S u, więc Grzegorz trasę zna. Grzegorz biegać potrafi, a chodzić zdecydowanie umie chyba ze wszystkich najlepiej.
Panie Grzegorzu, no to jeszcze łokatlon za chwilę jest do pędzlowania.
Cały czas wyniki poniżej siedemnastu minut, więc dobre, szybkie bieganie. Jedna pętla, pogoda zrobiła nam się wyśmienita. Ustał wiatr, słoneczko na horyzoncie, więc nic więcej do szczęścia biegaczowi poza formą ewentualnie dzisiaj nie.